Za mną rzeka Odra. Woda to bardzo przewrotny żywioł. Z jednej strony daje życie, daje ochłodę w gorące dni, taki jak na przykład dzisiaj. Ale również to bardzo niebezpieczny żywioł. Niebezpieczny, kiedy się kąpiecie, na przykład w miejscach, które są niestrzeżone. Za chwilę przedstawię Wam ludzi, którzy udzielą Wam pomocy, jeżeli w takich okolicznościach coś by Wam się stało. Zaraz spotkamy się z ratownikami z Wodnej Grupy Szybkiego Reagowania Wodnej Służby Ratowniczej z Wrocławia. Zapraszam. A ze mną jest Kinga Łapińska z Wodnej Grupy Szybkiego Reagowania, która wchodzi w skład Wodnej Służby Ratowniczej. Kinga, od czego to się wszystko zaczęło? Bo macie w tym roku dziesięć lat działalności, już taki, taka mała rocznica.
Tak, dzisiaj, dzisiaj w tym miesiącu mija dziesięć lat, odkąd funkcjonujemy. Powstaliśmy w dwa tysiące piętnastym roku, a zaczęło się tak naprawdę od zmiany ustawy z dwa tysiące jedenastego roku, która pozwoliła tak naprawdę wyjść trochę poza W O P R i tak naprawdę każdy mógł się stać podmiotem uprawnionym do wykonywania ratownictwa wodnego. No i dzięki temu my powstaliśmy, zresztą nie tylko my, ale również inne podmioty. Dało to nam zielone światło, żeby trochę robić rzeczy po swojemu, bo nie każdy był oczywiście zgodny z tym, co się działo w innych podmiotach. No i chcąc nasi założyciele spełniać swoje wizje i pomysły, realizować, stwierdzili, że założą swój podmiot. No i dzięki temu jesteśmy teraz my i możemy te wszystkie pomysły i misje realizować.
Czym w takim razie zajmuje się Wodna Służba Ratownicza i wasza grupa, Wodna Grupa Szybkiego Reagowania?
Tak jak wspomniałam, W S R jest podmiotem uprawnionym do wykonywania ratownictwa wodnego od dwa tysiące piętnastego roku i głównie tym się zajmujemy. Dbamy o bezpieczeństwo we Wrocławiu i nie tylko, bo nasza działalność jest na terenie całej Polski. No i oczywiście dbamy o to, żeby nad wodą było bezpiecznie, czyli mówimy tutaj o profilaktyce, o działaniach edukacyjnych, ale też o realnych działaniach i akcjach, do których jesteśmy dysponowani. Na miejscu we Wrocławiu działa W G S R, czyli Wodna Grupa Szybkiego Reagowania, tak, z którą tutaj dzisiaj jesteśmy, którzy działają mocno lokalnie we Wrocławiu, współpracując z różnymi służbami, z policją, ze strażą, ze Strażą Rybacką, ze Strażą Miejską i wykonujemy na ich zlecenie różne działania.
Z którą tu dzisiaj jesteśmy.
W tym jeździmy do akcji poszukiwawczych i nie tylko. Dużo się u nas dzieje. Prowadzimy różne szkolenia, doszkalamy nie tylko siebie, ale też innych. Także można u nas zrobić sobie ratownika wodnego, można odbyć kurs kwalifikowanej pierwszej pomocy, można zrobić patent sternika motorowodnego, można z nami nurkować, więc tych zadań jest dosyć sporo. No i tak jak mówiłam, nie skupiamy się tylko na Wrocławiu, ale również w innych miejscowościach.
Tak sobie patrzę tutaj i rzeczywiście macie mnóstwo nowoczesnego sprzętu. Z czego tak naprawdę korzystacie?
Tego sprzętu faktycznie jest bardzo dużo. Jest on naprawdę nowoczesny i najwyższej klasy, ale o tym opowie Ci więcej Dawid, do którego Cię zapraszam.
Idziemy. Koło mnie Dawid Dudkiewicz. Dawid, do którego Kinga nas skierowała, ponieważ ty wiesz najwięcej o sprzęcie, którym dysponuje Wodna Służba Ratownicza z Wrocławia. E, powiedz e, właśnie, jakie to są pojazdy, jaki sprzęt. Może zacznijmy od tego, w którym w tej chwili siedzimy.
To jest Polaris Ranger, jest to pojazd cztery na cztery. E, można powiedzieć, że taki troszkę większy quad. Na pewno jego jedną z większych zalet jest to, że możemy nie tylko że wjechać w ciężki teren, ale też przetransportować osobę leżącą, co nie jest do końca możliwe na standardowym kładzie. Oprócz tego stojąca za naszymi plecami Toyota Hilux, nasz najnowszy nabytek, sprzęt, który przede wszystkim jest też mocno ukierunkowany na działania w terenie, na działania grząskie, na działania nawet powodziowe jesteśmy przygotowani. Ostatnia ubiegła powódź nauczyła nas tego, że potrzebujemy taki sprzęt i udało nam się taki właśnie, taki właśnie pozyskać. Od niedawna zagościły u nas także dwa nowe kłady, ponieważ jednak okazuje się, że nie zawsze jest potrzeba transportowania osoby leżącej, a zwykłe dwa kłady krótkie są w stanie bardziej dojechać w jeszcze nie bardziej dostępny teren, gdy już ani Ranger nie da rady, ani Toyota już się nie zmieści. Tak zwykłym podstawowym kładem też jesteśmy w stanie osoby uratować, znaleźć, ponieważ nie działamy wyłącznie, wyłącznie nad wodą, ale o tym co nad wodą za chwilkę, ponieważ jeszcze mamy, jeszcze mamy nasz największy pojazd, nasz Volkswagen Crafter, który jest, można powiedzieć, takim pierwszowyjazdowym pojazdem. Na jego wyposażeniu posiadamy sonar holowany, sonar, który jest jednym z w tej chwili bodajże pięciu takich, takich w Polsce. Sonar, sonar holowany wykorzystywany do poszukiwań podwodnych. Jest to sprzęt najwyższej technologii, najwyższej technologii światowej, ciężko o, o lepszej klasy sprzęt, co przekłada się na skuteczność interwencji ratowniczych, poszukiwawczych. Oprócz tego na, na Crafterze znajduje się także dron, dron latający, ponieważ mamy też drona, który pływa pod wodą, natomiast on jest wykorzystywany głównie na tych terenach, gdzie przejrzystość pod wodą jest dobra, na Odrze niestety zbyt dobra nie jest.
Więc dron latający jest wyposażony w termowizję, więc również poszukiwania, poszukiwania w terenie w nocy jesteśmy w stanie przeprowadzać. W części centralnej Craftera znajdują się monitory, na których możemy dowodzić akcjami ratowniczymi, koordynować nimi, koordynować poszukiwaniami i tak naprawdę w sposób kompleksowy wykonywać całe zdarzenia ratownicze.
No dobrze, to powiedzieliśmy sobie o sprzęcie lądowym i latającym, trochę pływającym, bo te sonary, no ale co na wodzie? Bo widzieliśmy tutaj, jak przyjechaliśmy do was, że są dwie łodzie.
Jest to przede wszystkim nasza największa, najważniejsza łódź, łódź kabinowa R jeden, wyposażona w silnik dwustokonny. No, dzięki, dzięki tej mocy jesteśmy w stanie po wrocławskim węźle wodnym poruszać się szybko, sprawnie, oczywiście zachowanie zasad, zasad bezpieczeństwa i wykonywać działania ratownicze, w których liczy się po prostu czas. Oprócz tego mamy jeszcze łódź, łódź R pięć. Jest to łódź, która jest mniejsza, nie jest kabinowa, nasza, powiedzmy, można powiedzieć, drugiego wyboru łódź, ale też przez to, że mamy ich kilka, możemy rozlokować ten sprzęt po całym Wrocławiu, ponieważ no, niestety nie da się pływać po całym Wrocławiu z jednego miejsca w drugie, są śluzy, są jazy, śluzowanie się jest procesem długotrwałym, bardziej czasami ekonomicznie jest dojechać do drugiej łodzi i rozpocząć patrol bądź poszukiwania w innym terenie. Natomiast posiadamy też inne łodzie, które są oczywiście rozlokowane w innej części Wrocławia. Są to już łodzie rumplowe, jeżeli zachodzi potrzeba wyjazdu poza Wrocław i zwodowania się w terenie przygodnym, to też jesteśmy przygotowani, oraz łódź taka, można powiedzieć, aluminiowa, stalowo, stalowa aluminiowa, potrzebna nam do sonarowania właśnie, do prowadzenia takich działań, można powiedzieć, o charakterze ewakuacyjnym, bądź po prostu taka techniczna, techniczna, na której potrzeba, nie potrzeba prędkości, a potrzeba dużo miejsca na pokładzie.
No dobrze, Dawid, sprzęt fajnie wygląda, wy jesteście na pewno super przygotowani, ale powiedz e, o takich waszych największych, spektakularnych akcjach, gdzie działaliście, komu pomogliście, w jakich interwencjach braliście udział.
Wiesz, w ratownictwie wodnym nie zawsze jest miejsce na efektowność, a bardziej na efektywność działań. To jest dla nas najważniejsze, więc często w spektakularnych akcji można powiedzieć, że no tak one nie wyglądają, niemniej jednak jedną z ważniejszych interwencji, cyklu interwencji była ubiegła, ubiegłoroczna powódź na Dolnym Śląsku, gdzie udało nam się zebrać bardzo, bardzo duże środki osobowe. Wykorzystywaliśmy cały, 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 cały nasz sprzęt, który posiadamy. Dzięki posiadanym porozumieniom także z innymi służbami, z policją, ze Strażą Pożarną, między innymi też ze służbą S A R, e, udało nam się w wielu miejscach u ludzi wyciągnąć z zalanych mieszkań. Udało nam się osoby przetransportować w bezpieczne miejsce. Byliśmy przed powodzią, byliśmy w trakcie powodzi i byliśmy także po powodzi, gdy trzeba było tym osobom po prostu jakkolwiek technicznym sprzętem, czy właśnie kładami wspomnianymi wcześniej, delikatnie mówiąc, po prostu posprzątać ogródek, bo jeżeli były to, były to miejsca, w których całkowicie ledwo dom ustał, no to takie osoby nie są w stanie sobie poradzić. My jeździliśmy, pomagaliśmy tym osobom e, także, także po przejściu tej największej fali powodziowej. Działaliśmy od początku, od, od jeszcze Jeleniej Góry i tych terenów skończyliśmy wręcz na Głogowie, gdzie fala po prostu powodziowa była już na tyle niska, więc nie ograniczaliśmy, nie ograniczaliśmy tylko do Wrocławia. Natomiast w samym Wrocławiu podlegamy pod system alarmowania sto dwanaście, wzywa nas Centrum Powiadamiania Ratunkowego, wzywa nas Straż Pożarna do pomocy. Wrocław jest miastem, które jest bardzo bogatą, bogate w różne, w różne akweny, w rzeki, kilka rzek.
Miasto stu mostów.
Miasto stu mostów, nawet, nawet jest to niedoszacowanie, bo jest ich dużo więcej, więc tak, interwencje jest, jest sporo, wszystko to związane z wodą, przypadki tonięcia oczywiście, tam gdzie liczy się czas, przypadki, w których po prostu ktoś potrzebuje asysty, zdarzenia techniczne w pobliżu wody, zdarzenia takie na przykład, w których zespół ratownictwa medycznego nie jest w stanie dojechać w takie lokalizacje, ale także poszukiwania podwodne, w których wykorzystujemy to właśnie nasz, nasz sonar i, i, i łodzie. No i poszukiwania w terenie. Też niekiedy okazuje się, że poszukiwania w terenie zamieniają się w poszukiwania w pobliżu wody i tam też staramy się odnaleźć i odnajdujemy swoje, swoją możliwość działania.
Ja wiem, że trafiłem do odpowiedniej osoby, ale zadam Ci to podchwytliwe pytanie. Dawid, statystyki. Jak to wyglądało w roku dwa tysiące dwudziestym czwartym i jak wygląda do tej pory w dwa tysiące dwudziestym piątym? Jak często wyjeżdżacie? Jak często interweniujecie?
W dwudziestym czwartym roku mieliśmy sto pięćdziesiąt trzy interwencje. To jest sporo. Można powiedzieć, że średnio wychodzi no, prawie dwie akcje, jedna akcja na dwa dni. Niekiedy jest tak, że jest kilka dni, gdzie nie ma interwencji, niekiedy jest tak, że interwencji jest kilka jednego dnia. No na pewno powódź troszkę podbiła te statystyki. To nie chodzi o statystyki, tylko chodzi o realne po prostu działania. No ale takie, takie są po prostu liczby. W tym roku jest, w tej chwili, kiedy nagrywamy, jest połowa czerwca. Mamy wyjazdów blisko dziewięćdziesiąt. Jest to liczba, tak, no taką liczbę mieliśmy w zeszłym roku na etapie połowy września, a jeszcze przynajmniej całe wakacje, więc tych wypadków jest ciężko powiedzieć, czy więcej, na pewno w większej liczbie przypadków bierzemy udział. Rekord interwencji rzeczywiście może w tym roku paść, niechlubny rekord, jednak no, my jesteśmy, nie chcemy, żeby ten rekord był, ale jeżeli telefon alarmowy dzwoni, wyjeżdżamy w jedną minutę od razu, całą dobę, trzysta sześćdziesiąt pięć dni w roku i po prostu jeżeli jest zgłoszenie, działamy.
No to ja Ci życzę, Wam życzę przede wszystkim tego, żeby tych interwencji rzeczywiście było jak najmniej, no ale zbliżają się wakacje. E, czy ten okres jest zdecydowanie bardziej, bardziej intensywny w Waszej pracy, czy to się mniej więcej tak na równo rozkłada w ciągu roku?
U nas ratownictwo jest cały rok. To nie jest tylko tak, że wakacje. Rzeczywiście w wakacje więcej osób korzysta z akwenów, więcej osób korzysta z jezior. Osoby jednak tam najczęsto wybierają te miejsca, które są strzeżone, gdzie ratownicy są. Niemniej jednak my, działając stricte na, na Odrze i na niektórych też akwenach w pobliżu Wrocławia. No tam ludzie potrafią kąpać się cały rok, potrafią nieodpowiedzialnie korzystać z, z akwenów. No, najczęściej niestety przypadki, gdzie ktoś wchodzi do Odry, w Odrze jest niebezpiecznie, nie wolno tutaj pływać. Mamy takie zgłoszenia, różne zaginięcia, no czy te niestety przykre przypadki jak próby samobójcze, niektóre da się jeszcze zdążyć zapobiec, niektóre już zamieniają się niestety w akcje poszukiwawcze. Jeszcze okres zimowy do tego, zdarzenia na lodzie mają miejsce wówczas. Też o tym nie zapominajmy. Wakacje wakacjami, ale jednak no my, to nie jest tak, że, że teraz mamy czerwiec i przygotowujemy się na coś wielkiego, jesteśmy gotowi cały rok, cały rok na różne interwencje. Rzeczywiście mają troszkę inny charakter wówczas, ale zdecydowanie nie ma takiej tendencji zwyżkowej w naszej pracy.
Dawid, dziękuję Ci bardzo, a teraz idziemy do Darka, żeby dowiedzieć się, w jaki sposób zostać ratownikiem Wodnej Służby Ratowniczej. Jesteśmy teraz w mobilnym centrum dowodzenia, a ze mną jest Darek Gwiaździński, koordynator. Darek, na czym polega Twoje zadanie?
Przede wszystkim do moich obowiązków należy koordynowanie działań całej grupy ratowniczej. W tym momencie mamy około trzydziestu czynnie pracujących, czynnie działających ratowników tutaj na terenie Wrocławia. Dyżurujemy dwadzieścia cztery godziny na dobę, siedem dni w tygodniu.
No wiadomo, że ludzi nigdy za wiele. Powiedz, jak ewentualnie do Was dołączyć? Jak można się stać ratownikiem Wodnej Służby Ratowniczej?
W najbliższym czasie rozpoczynamy nabór ratowników do naszej grupy. Będzie bardzo dużo ogłoszeń w social mediach, na naszych stronach, na naszych profilach. Zapraszamy wszystkich chętnych do udziału, zapraszamy wszystkich zainteresowanych, żeby zgłosili się do nas i spróbowali wstąpić w nasze szeregi.
Czy to jest jakiś egzamin wstępny? Jak to wygląda? Powiedz, czy są jakieś uwarunkowania dotyczące wieku, sprawności fizycznej i tak dalej, i tak dalej.
Podstawą są uprawnienia, jakie wymagamy, czyli kurs ratownika M S W, kurs K P P oraz patent przydatny w ratownictwie wodnym, przykładowo sternik motorowodny lub nurek.
E, na co dzień macie dużo zapytań od ludzi chętnych, którzy chcą do Was dołączyć?
Tak, jak najbardziej. Bardzo dużo osób się do nas zgłasza codziennie, czy to przez właśnie social media e, piszą do nas, czy również e, bezpośrednio przychodzą do biura.
No to proste pytanie, jak wygląda szkolenie takiego ratownika? Już dajmy na to, ktoś do Was przyszedł, dołączył i od czego zaczyna swoją przygodę z Waszą grupą?
Nasi ratownicy biorą udział w wielu szkoleniach i na terenie Wrocławia, i na terenie całego kraju. Jesteśmy zapraszani przez różne podmioty, grupy ratownicze, grupy poszukiwawcze, jak również przez policję czy straż. Często też robimy sami wewnętrzne sobie ćwiczenia, chociażby tutaj we Wrocławiu, czy na Odrze, czy w trudno dostępnych miejscach ćwiczymy poszukiwania osób zaginionych.
No właśnie, bo przygotowaliście dla nas tutaj taki mały pokaz, dlatego teraz przejdziemy już, żeby pokazać, jak grupa działa, do działań na wodzie. Jesteśmy już na łodzi R jeden, ze mną jest Dawid, którego znacie, oraz pozostali nasi ratownicy. Będziemy trenować, ćwiczyć akcję ratunkową. Dawid, co będziemy robić?
Będziemy na spokojnie starać się czysto, ładnie, technicznie podebrać osobę z wody. Wykonujemy to dla treningu, czyli w bardzo, na bardzo wolnych obrotach. W myśl zasady slow is pro, czyli, czyli powolutku, ale profesjonalnie. Tak się chcemy uczyć. Oczywiście, gdy w, na, na szali jest życie ludzkie, no to oczywiście ta prędkość troszkę jest wyższa. Niemniej jednak no, ćwiczymy po to, jak mówi przysłowie, im więcej potu na ćwiczeniach, tym mniej krwi w boju, więc po to tu się znajdujemy w tej chwili. Ćwiczymy regularnie, ćwiczymy regularnie i uważamy, że każde takie najmniejsze, naj, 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 najbardziej prozaiczne ćwiczenia zwiększają nasze umiejętności, po prostu pewność działania w realnych działaniach ratowniczych.
I żeby nie było, ratujemy tym razem manekina, nie prawdziwą osobę, która jest w wodzie.
Tak, oczywi- tak, oczywiście, w wodzie jest manekin, w wodzie jest manekin, także będziemy sobie zaraz jego wyciągali na pokład. Eee, no, jak nie ma osób postron poszkodowanych, to na razie możemy zrobić to z zapasem czasowym. Na lewą burtę podpływamy. Ratownicy też ważna jest komunikacja, żeby się razem komunikowali, o co chodzi. Powiedzieli na raz, dwa, trzy, wyciągamy taką osobę. Ja podałem komunikat wcześniej, już ustaliliśmy, że na lewą burtę będziemy taką osobę podbierać. Mamy taką osobę na pokładzie, ona jest w gotowości, więc tak naprawdę możemy sobie też ładnie, delikatnie, tu też kajak przepłynął, więc patrzymy, czy nie ma innych użytkowników Odry, nie ma. Możemy sobie spokojnie podpłynąć do brzegu i naszego pozoranta zostawić tam i przekazać do zespołu, który może go dalej udzielić pierwszej pomocy, transportu gdzieś tam w inne miejsce, bo to teren taki jest, można powiedzieć, dość niewygodny. Takie jest nasze tutaj w tej chwili założenie tego, tego ćwiczenia. Podebranie wyszło, uważam, że w porządku.
Dopłynęliśmy do brzegu i co teraz?
A teraz czekamy na zespół ewakuacyjny. Za chwilkę pomożemy im wydostać naszego poszkodowanego na brzeg i za pomocą pojazdu cztery na cztery wydostaniemy osobę na bezpieczne miejsce, udzielimy mu kwalifikowanej pierwszej pomocy. W tym momencie ratownicy już zapiętego na deskę poszkodowanego umieszczają na, na pojeździe typu, typu Ranger. Za chwilkę nastąpi jeszcze w tej chwili właśnie koleżanka zapina deskę, zabezpieczając go że przed wypadnięciem. Tutaj właśnie specjalnie nie będziemy zamykać tej powierzchni, tej klapy z tyłu, bo czasami osoba jest dłuższa, krótsza, czasami się nie mieści, ale przez zapięcie deski, które właśnie w tym momencie wykonujemy, taka osoba stamtąd na pewno nie wypadnie. Obowiązkowo kaski zapina, zakładamy na, na głowę, to zawsze i wszędzie. Osoba, która jest w okolicy poszkodowanego, opiekuje się nim, patrzy na jego stan. Kierowca odjeżdża, osoba jest zabezpieczona i możemy udać się w miejsce dla niego po prostu najbezpieczniejsze, czyli przekazać go do zespołu ratownictwa medycznego.
No cóż, już wiecie, jak działa Wodna Służba Ratownicza i Wrocławska Wodna Grupa Szybkiego Reagowania. Ja bardzo dziękuję Wam wszystkim za to, że mogliśmy z Wami spędzić ten dzień i zobaczyć, jak pracujecie i jaki macie sprzęt. Pamiętajcie, na wodzie trzeba być ostrożnym po to, żeby nie dawać im za dużo roboty, żeby mogli się tylko szkolić na manekinach, tak jak dzisiaj, a nie musieli Wam udzielać pomocy. No i na koniec jeszcze dwie ważne sprawy. Ta ekipa zaprasza Was do siebie. Przyjdźcie, spróbujcie, być może to Wy również do nich dołączycie. A ja na koniec oczywiście przypominam Wam o zasubskrybowaniu naszego kanału na YouTube. Do zobaczenia.